Zagramy sobie w FIFA Mobile 22. No i teraz przechodzimy do Introduction. <clears throat> Tutaj będzie do zagrania sobie mecze, ale pierw przejdziemy do Around the Token. No i tutaj mamy kilka paczek do otworzenia. Nie ma nic ciekawego i teraz będzie gwarantowany zawodnik 90 plus overall, a więc kto to będzie? I to jest Rumunia, a więc to będzie Banku, coś takiego, no. I to jest Banku 97 overall. A więc dobra, odebrany zawodnik. No i teraz Introduction. No i gramy pierwszy skill game. No i teraz strzał. Rzutu wolnego. No i pierwszy strzał celny. Teraz drugi strzał. Też trafiony. No i trzeci strzał. Też trafiony. A więc skill game wygrany i zaraz zaczniemy następny skill game. Kolejny skill game. No i gramy. Livramento, Kalajdzic. Nie ma bramki. Livramento, Kalajdzic, Kalajdzic. Skill game wygrany. A więc teraz odbierzemy 300 World Token. Jest 2100 World Tokenów. No i gramy. Eusebio, Mbappé. Aj, jest out. McLaren. I teraz Mbappé, Kylian Mbappé. Eusebio. Eusebio strzela i bramka. 76. minuta meczu. Jest już 1-0. A więc gramy dalej. Egan, Duffy, Duffy, Kallen, Kallen, podanie do Obafemiego, Obafemi, Obafemi, Marquinhos, Neymar, Kylian Mbappé i Eusebio, 2-3. 81. minuta meczu, jest już prowadzenia, więc Parrot, Egan, Parrot, teraz Eusebio, Ronaldinho, Ronaldinho, 3-3, 84. minuta meczu, a więc już jest prowadzenie, remis 3-3, ale zaraz będzie prowadzenie Obafemi.
Parrot. Marquinhos. Neymar. Eusebio, Ronaldinho. Teraz Ronaldinho. Podanie do Mbappé, Mbappé. Eusebio! I już jest zwycięstwo. I teraz można przejść do odebrania nagrody i zagrania meczu następnego. Continue. No i teraz przechodzimy sobie do National Match. I w zakładce National Match mamy tutaj mecze do zagrania sobie. Trochę ich jest, a więc gramy. I teraz tak, od 80 minuty. No i gramy. A więc dośrodkowanie. A jeszcze składy są pokazywane, no i dobra, teraz dośrodkowanie. Ronaldinho i nie ma bramki. Ashley Cole. Ostigard. Eusebio. Eusebio już jest zwycięstwo 1-0. Johannesson. Teraz Augustinsson. Mbappé. Aj, Magnusson. Magnusson. Magnusson, Helgason, Helgason. Helgason. No i jest zwycięstwo 1-0 i zaraz gramy następny mecz. A następnym meczem będzie, zaraz zobaczymy jaki mecz. Continue. A więc następnym meczem to będzie mecz z Rumunią. No i teraz gramy. Marquinhos, Ostigard, Ashley Cole, Neymar, Eusebio. Eusebio, zagranie do Kyliana Mbappé. Już jest prowadzenie 1-0. Alibec, Man. Alibec, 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 Kekez, Ronaldinho. No i teraz Neymar. Neymar. Neymar! Nie ma bramki. Jest 90. minuta meczu i zaraz będzie koniec. I Kylian Mbappé, Mbappé. Neymar! Nie ma bramki. A więc zaraz zagramy kolejny mecz, ale pierwszy trzeba odebrać World Tokeny. Continue, continue. World Token razy 50. A więc teraz kolejny mecz, tym razem z Irlandią Północną. No i gramy. Teraz będzie Ronaldinho, dośrodkowanie. Wybija bramkarz Irlandii Północnej Evans. Ashley Cole. Marquinhos. Neymar. Eusebio. Eusebio. Neymar. 84 minuta meczu. Jest prowadzenie 1-0, więc gramy dalej. Saville. Neymar. Kylian Mbappé. Kylian Mbappé. Aj, nie ma bramki. <clears throat> Ostigard. Ashley Cole. Ravery. Ravery. Ashley Cole. Neymar. No i koniec tego meczu, a więc zaraz zagramy następny mecz. A następnym meczem będzie mecz. Nie pamiętam z kim, ale zaraz zobaczymy. 50 World Token, a więc następny mecz będzie z Nową Zelandią, a jest 2550 World Token. No i gramy. Kekes, Martinez, wybicie piłki. Teraz Eusebio przejmuje piłkę. Eusebio. Eusebio, zagranie do Neymara. Neymar biegnie i teraz strzela bramkę na 1-1, 79 minuta meczu. Wood, Reid, Bell, Singh, Wood. I teraz gramy dalej. Stamenić, Kekes, Ronaldinho, Ronaldinho, zagranie do Neymara, Neymar, Neymar, Mbappé! Już jest zwycięstwo, bo Teraz gramy dalej. Stamenić. Wood. Bell. Bell. Garbett. Garbett. <clears throat> Wood. Marquinhos. Eusebio. Eusebio strzał nad bramką. A więc ten mecz już się zakończył wynikiem 2-1 i teraz będziemy grali następny mecz, a następny mecz będzie od 75 minuty meczu i będziemy przegrywać 1-0. No i teraz odbieramy sobie <clears throat> punkty. No i następny mecz będzie z Finlandią. No i gramy. Takim składem będziemy grali mecz z Finlandią. Teraz Eusebio, Mbappé, Eusebio, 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 Marquinhos, Augustinsson, Eusebio, Mbappé, podrzut piłki, strzał. I jest już remis. A więc gramy dalej. I Pohjanpalo, Pukki, Lud, Pukki, Pukki, Pohjanpalo, Pohjanpalo, Marquinhos i teraz Mbappé, Neymar, strata piłki. Teraz Kekes, Eusebio, Neymar, Kekes <clears throat> jest spalony. No więc gramy dalej. I teraz Neymar, Eusebio, Eusebio, Ronaldinho. Ależ obronił to Hradecki, ale dobitki już Eusebio nie obronił. Pukki, Pohjanpalo, Lud, Pukki, Kamara. No i koniec tego meczu, a więc zwycięstwo 2-1. No i gramy. Tutaj odbieramy 500 National K. No i teraz tak. Otworzymy sobie paczkę Tom za 450 National K. No i jest JMLK 72 overall CB. No i teraz kolejny mecz. W sumie kolejny mecz grać czy nie? A jeszcze jeden mecz zagram. Od 72 minuty trzeba strzelić 3 bramki. No i gramy.
Eusebio. Mbappé, Eusebio. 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 Ronaldinho. Jest już remis niemalże jest już remis niemalże jest już remis niemalże w zasięgu. O. No i teraz to Tanlong, Wuxi, Eusebio, Neymar, Neymar, Zhang Yang, Eusebio, zagranie do Mbappé, Mbappé, Kylian Mbappé. 2-2 i jest 83. minuta meczu i teraz Zhang, Zhang, Marquinhos, Kerke, Kekes, Neymar, Eusebio, Eusebio, Eusebio i bramka Kyliana Mbappé daje nam zwycięstwo w kolejnym meczu. Wuxin. No i koniec tego meczu. A więc odbierzemy sobie punkty za wygrany mecz. <clears throat> No i ile jest World Token? Dobra, nieważne ile jest World Token. Ważne, że teraz można przejść do questów i w questach są do odebrania tutaj punkty na National Creditsy, ale też tutaj są do odebrania Daily Pointsy, w których jest tutaj się odblokowało 500 <clears throat> Star Pass Creditsów do Star Passa. No i teraz otworzymy sobie paczkę i tak. I przejdziemy sobie do Free Packa i we Free Packu mamy 1000 coinsów, ale to nie jest najważniejsze, bo przechodzimy sobie tu, otwieramy paczuszkę, no i teraz tak, 60 punktów już zdobyte, czyli 100 Star Pass Creditsów. No i tutaj dwie tylko nagrody są <clears throat> już odblokowane, ale następna nagroda to będzie za 45, za 45, za 45 poziom już ikona 92 plus overall, a więc jest 9 dni jeszcze do końca tego Star Passa i muszę zdobyć 20, muszę zdobyć Star Pass Pointsy do końca Star Passa, czyli 20 pozycji muszę zdobyć do Star Passa, co będzie trudne, ale w tym odcinku to by było wszystko. Cześć.